Formacji tego zespołu. Citko. I proszę Państwa, bramka. Marek Koniarek w sposób typowy dla siebie znalazł się w sąsiedztwie pola bramkowego, uśpił czujność obrońców Sokoła Tychy i po tym dośrodkowaniu zdobył gola. Oto sytuacja. Mimo asysty Kosa, Koniarek zdołał jednak przyjąć piłkę na nogę, uderzył z woleja i oto łódzka drużyna w 20. minucie drugiej części spotkania zdobywa prowadzenie, a jest to 21. bramka Koniarka w tym sezonie. I pomyśleć, że Koniarek po powrocie z Ligi Austriackiej z Pölten marzył o grze w którejś z drużyn śląskich, ale jakoś nie mógł znaleźć uznania wśród szkoleniowców tych drużyn i ostatecznie zdecydował się na grę w Widzewie.